Gdy Jezus przyszedł do domu pewnego przywódcy faryzeuszów, aby w szabat spożyć posiłek, oni go śledzili. Potem opowiedział zaproszonym przypowieść, gdy zauważył, jak sobie pierwsze miejsca wybierali. Tak mówił do nich. Jeśli cię ktoś zaprosi na ucztę, nie zajmuj pierwszego miejsca, by przypadkiem ktoś znamienitszy od ciebie nie był zaproszony przez niego. Wówczas przyjdzie ten, kto was obu zaprosił i powie ci: ustąp miejsca temu, a wtedy musiałbyś ze wstydem zająć ostatnie miejsce. Lecz gdy będziesz zaproszony, idź i usiądź na ostatnim miejscu, a gdy przyjdzie ten, który cię zaprosił, powie ci: przyjacielu, przesiądź się wyżej. I wtedy spotka cię zaszczyt wobec wszystkich współbiesiadników. Każdy bowiem, kto się wywyższa, będzie poniżony, a kto się uniża, będzie wywyższony. Do tego zaś, który go zaprosił, mówił także: Gdy wydajesz obiad albo wieczerzę, nie zapraszaj swoich przyjaciół, ani braci, ani krewnych, ani zamożnych sąsiadów, aby cię i oni nawzajem nie zaprosili i miałbyś odpłatę. Lecz kiedy urządzasz przyjęcie, zaproś ubogich, ułomnych, chromych i niewidomych, a będziesz szczęśliwy, ponieważ nie mają czym się tobie odwdzięczyć. Odpłatę bowiem otrzymasz przy zmartwychwstaniu sprawiedliwych. Oto słowo Pańskie.
Chwała Tobie, Chryste.
Słuchajcie, mamy pierwsze krzesła wolne, więc nie musicie się tak gnieździć z tyłu. Chodźcie, podejdźcie. A widzicie, są odważni, można, bardzo. Są jeszcze wolne, więc naprawdę nigdy nie wiecie, jak długo będzie trwało kazanie. Nie? Patrzcie, nie? To właśnie się Ewangelia dzieje na naszych oczach. Nie? No właśnie, o. Znaczy, ostatni są pierwszymi, w pierwszym rzędzie. Ciekawy jest 14 rozdział Ewangelii Świętego Łukasza. Nie? Bo on cały się dzieje wokół stołu, on cały się dzieje wokół ucztowania. Bardzo fajny rozdział Ewangelii. Nie? Bardzo przyjemny. Oto Jezus jest zaproszony przez przełożonego synagogi, jest zaproszony w szabat. Jest zaproszony na posiłek. Posiłek. Wiecie, w tej Ewangelii bardzo dużo mówi tekst oryginalny i to jest strasznie trudno przełożyć. Fagein arton. On jest tam zaproszony na łamanie chleba, na spożywanie chleba.
Nie? Może akurat tak się złożyło, że nie mieli dość. Nie? Może, żeby zachować wszystkie przykazania, było faktycznie ciężko taką wieczerzę, posiłek szabatowy wystawić. No bo nie można już było niczego przygotować. Wszystko już musiało być przygotowane wcześniej. Ba, nie można już tego było ugotować, usmażyć. Prawo bardzo jasno wskazywało, że można to było podgrzać i nawet dokładnie wskazywano sposoby, w jaki to tam można podgrzać, nie? Ale z tym było tyle roboty, tyle zamieszania, no, że już łatwiej było tak najprościej tym chlebem się podzielić. I cała ta Ewangelia, wszystko, co się dzieje, to jest tam wokół stołu. I wszystko, co się dzieje wokół tego stołu, to dotyczy zachowania przy stole. Jezus, mistrz savoir-vivre. Nie? Tylko on się nie zatrzymuje tylko i wyłącznie na tym, jak się zachować przy stole, ale prowadzi nas, wyciąga z tego wnioski, które idą dużo dalej. Daje nam wskazówki, które sięgają dużo głębiej, które się tylko na tym stole nie zatrzymają, które dotyczą całego naszego życia. I tam najpierw po sporze na temat szabatu, na jakichś takich dziwnych sytuacjach, po uzdrowieniu w szabat, tam Jezus nagle zauważa, jak to wszyscy mają taką tendencję, żeby usiąść trochę wyżej. Nie? Tak szczerze trzeba się przyznać, że mamy problem z oceną samych siebie. Że jakoś te lustro, w którym się widzimy, to ono zawsze jest w jakiś sposób zakrzywione. I ja wiem, że jest wiele przypadków, kiedy to lustro ma jakoś tak ułożoną soczewkę, że trochę nas pomniejsza. Że jakoś tak patrzymy na siebie w sposób nierzeczywisty, nierealny. Widzimy się dużo gorzej, niż sami jesteśmy. Ale ta soczewka może być też uwypuklona w drugą stronę. Że patrząc na siebie, to ale to ja jestem wspaniały, ale to jestem cudowny, nie? A już najbardziej to podnosimy siebie, jak tak będziemy w stanie ucinać innych, nie? Gdzieś tam ich dołować, bo oto wtedy ja widzę, jaki jestem wielki, nie? To tak samo przy tym stole, bo byle zająć najwyższe miejsce, byle jak najwyżej usiąść, niech wszyscy widzą, jaki to ja jestem dostojny. Jezus tutaj zaczyna przypowieść o uczcie. Uczta. Gamos. To nie jest taka uczta biesiadna, taka wielka impreza, nie? Ona to jest bardzo specyficzna uczta. To jest uczta weselna. Tam dosłownie Jezus mówi, jak ktoś cię na wesele zaprasza, to nie pchaj się za wysoko. To uważaj, gdzie siadasz.
Mamy ludzi, którzy akurat nie, są świeżo po weselu tutaj. <laughs> Dużo było roboty z ustawianiem wizytówek, jakby miał, no zawsze jest dużo roboty, nie? To jest zawsze gehenna, nie? Żeby się ciocia Krysia nie obraziła, a wujek Staszek, nie? A ci to nie mogą obok siebie siedzieć przecież, nie? Żeby ta hierarchia była jak najlepiej zachowana, nie? Dzisiaj mamy wizytówki, oni wtedy nie mieli. Mamy takie tendencje, czy chcemy czuć się dowartościowani, chcemy jak najwyżej tego stołu siedzieć. A teraz uwaga. Na uczcie weselnej kto siedzi najwyżej? O państwo młodzi. No przecież oni są, nie? Na szczycie. Słuchajcie, przełóżcie to na całą Ewangelię. Jak najczęściej, kogo najczęściej określa Ewangelia oblubieńcem? Jezusa. Jezusa. Kurczę, czy nie jest tak w naszym życiu, żebyśmy chcieli zająć te pierwsze miejsce, Jego miejsce, nie? Na tej uczcie takiej bardzo ważnej, tak wielkiej, nie? A bardzo bym chciał akurat tutaj być, nie? Że ważniejszy nawet od samego Boga. Że mam pomysł lepiej ułożony, że ja to wszystko będę lepiej wiedział, nie? Że ja jestem nawet ważniejszy od Niego. Jak idziemy, trzymamy się tej analogii ewangelicznej, tak jak najczęściej oblubieńcem jest określany Jezus, no to oblubienicą jest Kościół. Czy ja ważniejszy od Kościoła nie jestem? Nie? Czy moje widzimisię, moje podejście nie jest ważniejsze od tego, od oblubieńca i oblubienicy? Czy nie chcę właśnie być tym ponad nich nawet? Ponad nich. Bo przecież w Kościele każdy ma swoje miejsce. Bo przecież zaprasza nas Bóg, żebyśmy to miejsce odkryli. Ba, co więcej. I teraz, pamiętacie, Jezus to mówi, spożywając chleb. Zaproszony na to, żeby się karmić chlebem. No przecież Eucharystia. No przecież tutaj jesteśmy tym chlebem tak bardzo karmieni, tu nim jesteśmy karmieni. To tutaj właśnie On mówi, chodź do mnie do takiej bliskości, ja do Ciebie teraz przychodzę, do Twojego miejsca, w którym jesteś, żeby Cię posadzić wyżej, najwyżej, najbliżej, żeby być z Tobą tak zjednoczonym, żeby być tak blisko Ciebie. To są takie miejsca, które nam się nie należą, do których sami się nie dodrapiemy, ale do których On jest w stanie zaprosić. On pokazuje, ja Cię tak podnoszę. Taka Ewangelia, która mocno wskazuje, jakie jest Twoje miejsce w Kościele. I to uwaga, nie tylko tutaj i wyłącznie na liturgii. Dobrze, że mamy lektorów, ministrantów, nie? Kantorkę.
Nie, ale w ogóle w całym życiu, w całym Kościele, na co dzień, jakie jest twoje miejsce? Odnajdujesz to miejsce, potrafisz się nim ucieszyć. Potrafisz się ucieszyć, dowartościować to, że masz w sobie takie dary, którymi możesz w tym Kościele służyć. Nie, może przez organizowanie i ogarnianie jakichś wielkich wydarzeń. A może przez cichą modlitwę i wspieranie tego tak troszeczkę z tyłu. Może przez dokonywanie wielkich dzieł charytatywnych. A może przez kontemplację i adorację. Może przez zaangażowanie w liturgię. A może przez ewangelizowanie w swoim domu, wśród swoich najbliższych, dobrocią, miłością, otwartością. Nie? Zobacz swoje miejsce. Zobacz to miejsce, w którym widzi cię Jezus. Zobacz to miejsce, w którym On do ciebie podchodzi, jest ciebie najbliżej. Uraduj się tym. Amen.